Szklany sufit mm, mm, wisi nade mną, mm, nad nim są mm, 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 całe skarby świata. Mm, mm, mm. Walę w sufit włócznią jedną, mm, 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 lecz jedyne co to mm, mm, ucieka nade mną poświata. Mm, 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 mm. Patrz. Wisi nade mną od wielu lat. Mm, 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 mm. Raz jest tam jasno, raz ciemno. Mm, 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 mm. Ale to nie jest szach i mat. Mm, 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 mm. Mogę go zbić, mm, mm, na pewno. Mm, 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 mm. Hej. Mm, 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 mm. Posłuchaj. Mm, mm, mm. Od wielu lat blokuje mnie mm, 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 przed spełnianiem mych celów i marzeń. Mm, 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 mm. Jeśli dacie mi kamienie, mm, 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 to przeminą czasy wielkich wypaczeń. Mm, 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 mm. Pomóż. Blokuje mnie szklany sufit. Wisi on i blokuje mi szczęście. Wszyscy odniosą spory profit. Gdy sufit stłuczemy przy szklanym chrzęście. Yy. Mm, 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 mm.